Czwartek po Popielcu. W pierwszym czytaniu z Księgi Powtórzonego Prawa Pan Bóg stawia bardzo jasno warunki albo mówi szczerze, jak jest. Kładę przed wami życie i śmierć, szczęście i nieszczęście. Jeżeli będziecie mnie miłowali, jeżeli pójdziecie za moimi słowami, za moimi drogami, to wybierzecie życie. Jeżeli pójdziecie za obcymi bogami, to wybierzecie śmierć. Jest wybór w życiu. Naprawdę jest wybór. To nie jest tak, że Pan Bóg nas zmusza do szczęścia albo zmusza do nieszczęścia. Wiadomo, że człowiek by chciał tak, żeby był wybór między takimi samymi szczęściami, wybór takim między różnymi prawami, które nie miałyby takiej konsekwencji. Chcielibyśmy złamać prawo i powiedzieć, ja chciałbym wybrać tak, żeby to nie miało na mnie wpływu. Ja chciałbym wybrać tak, że nawet jak wybiorę zło, żeby to przyniosło dobro. Nie da się. Są pewne prawa w życiu duchowym, tak jak są prawa na świecie. I to, co jest piękne, że Pan Bóg mówi jasno do człowieka. Człowieku, zależy mi na twoim życiu i stworzyłem cię jako tego, który może wybrać. Możesz wybrać i możesz być w tym życiu szczęśliwy. Psalmista w pierwszym psalmie pokazuje, jaka jest różnica takiego wyboru konkretna i mówi, że człowiek, który wybiera Pana Boga, który idzie za Panem Bogiem, to jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą. Wydaje owoc w swoim czasie, jest stabilne, jest mocne. Natomiast człowiek, który odrzuca Pana Boga, jest jak plewa, którą wiatr rozmiata. Jest słaby, jest niestały, nie ma w sobie siły i nie przynosi również owoców, sam również nie jest owocem. Więc tu nie chodzi o to, że idąc za Panem Bogiem, że my coś tracimy. Tu nie chodzi o to, że idąc za Panem Bogiem, to jest nasz tylko jakiś osobisty wybór. Tak naprawdę chodzi o tożsamość człowieka. Chodzi o to, czy chcesz być plewą, czy chcesz być drzewem. Chodzi o to, czy chcesz być w pewnym sensie bezużytecznym śmieciem, czy kimś, kto jest wartością. Jesteśmy nauczeni, że wszyscy są równi. Jesteśmy nauczeni, że każdy człowiek jest tak samo godny. Biblia tutaj jednak pokazuje troszeczkę świat od innej strony. Wartość człowieka zależy od jego relacji z Bogiem. Jego owocowanie zależy od relacji z Bogiem. Jego stabilność, trwałość zależy od relacji z Panem Bogiem. To nie wszystko jedno, co się w życiu robi. Ewangelia i słowa w Ewangelii Jezusa mówią o tym, że trzeba się zaprzeć, że Syn Człowieczy musi wiele cierpieć, że będzie zabity, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I w tym sensie słowa Jezusa mogą być rozumiane jako zachęta do cierpienia, jako nakaz cierpienia. Nie, one pokazują tylko to, że żeby uzyskać bardzo wiele, trzeba czasem zapłacić bardzo dużo. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie.
Jak nie chcesz siebie zatracić, jak nie chcesz szkody ponieść, jak chcesz w tym życiu osiągnąć najlepsze rezultaty, najlepsze wyniki czy najlepsze owoce, jak chcesz po prostu to życie wygrać, to trzeba wziąć krzyż swój i Chrystusa naśladować. Ta konieczność cierpienia o tyle jest ważna, że my z natury gonimy za tym, co przyjemne i każdy by wolał mieć to, co jest dla niego fajne. Natomiast mądrość człowieka i rozum człowieka podpowiada niekoniecznie, niekoniecznie. Małe dziecko, które nie myśli, może bierze do ust wszystko, co chce, ale człowiek dojrzały wie, że człowiek dorosły wie, że czasem trzeba pocierpieć, żeby uzyskać jeszcze więcej. Per aspera ad astra, przez trudy do gwiazd. Nie bójmy się krzyża, nie bójmy się cierpienia. Patrzmy na to, co jest celem. Patrzmy na niebo, patrzmy na świętość, patrzmy na szczęście, patrzmy na owocowanie, patrzmy na tą moc, która się w słabości doskonali. Naprawdę Pan Bóg ma dla nas bardzo, bardzo dobry plan. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.